Jak zweryfikować plik backupu na żądanie? Po pierwsze, musimy posiadać komputer z zainstalowanym oprogramowaniem ShadowProtect firmy StorageCraft. Po uruchomieniu aplikacji należy wybrać opcję Verify Image z zakładki Tools. Po wybraniu tej opcji pojawia się kreator weryfikacji pliku backupu. Na ekranie powitalnym klikamy przycisk Next. Przechodzimy do następnego okna, gdzie mamy możliwość wyboru miejsca, gdzie znajduje się plik backupu. Możemy wybrać lokalizację sieciową. W tym celu z listy rozwijanej wybieramy Network Locations lub klikamy przycisk Browse, aby wybrać folder lokalny. Po wybraniu folderu naciskamy Open. Następnie wybieramy plik backupu, który chcemy zweryfikować i klikamy przycisk Next. W kolejnym oknie możemy wybrać, czy poddać weryfikacji plik bazowy, czy plik przyrostowy. Po dokonaniu wyboru klikamy przycisk Next. Jeśli wybraliśmy plik przyrostowy, w kolejnym oknie możemy zaznaczyć, czy chcemy zweryfikować tylko wybrany plik obrazu, czy cały łańcuch plików, wybierając kolejność weryfikacji od plików nowszych do starszych lub odwrotnie. Po wybraniu opcji klikamy przycisk Next. W ostatnim oknie wyświetla się podsumowanie wybranych opcji. Klikamy przycisk Finish. Zadanie weryfikacji zostanie automatycznie dodane i zostaniemy przeniesieni do zakładki Backup Jobs, gdzie będziemy mogli śledzić postęp weryfikacji pliku backupu. Więcej informacji o tym procesie uzyskamy, klikając View Details.